To często jest takie delikatne odczucie gdzieś w brzuchu, jakieś przeczucie, jakiś podszept intuicji. Często mówi cicho, ale zawsze z niezachwianą klarownością. I zawsze popycha Cię w najlepszym dla Ciebie kierunku. Nawet wtedy, gdy to jest sprzeczne z oczekiwaniami czy z normami społecznymi. Zaufaj. Tak, to często wymaga odwagi, ale pamiętaj, nic złego nie może się zdarzyć. Odetnij się od zewnętrznych opinii i skieruj do swojego wnętrza jeszcze bardziej. I zaufaj, bo kiedy podążasz za pragnieniem swojej duszy, odkrywasz swoje nieskończone możliwości, których nawet w swoim teraźniejszym polu widzenia raczej nie widzisz. Więc zaufaj sobie, zaufaj w swoją nieskończoną mądrość, bo właśnie ta mądrość ma w ręku klucz do odblokowania Twojego prawdziwego potencjału.